Zanim przyszedłem do Epcido na akademię, moje doświadczenie było skromne, jeżeli chodzi o elektrykę przemysłową. Pracowałem bardziej na budowach. Nie były to tutaj takie projekty, instalacje, jakie realizuje firma Epcido. A dlatego zdecydowałem się, żeby przyjść do akademii i poszerzyć swój horyzont wiedzy i umiejętności. Tak naprawdę zaczynamy zarabiać już od pierwszego dnia. Nie spotkałem się z tym, żeby płacić pracownikowi za to, że się dopiero uczy. Dlatego przystąpiłem do tej akademii. No, rozpoczynając pracę w Epcido, dostajemy wszystko, co potrzebne do pracy na projekcie. Dostajemy ubrania robocze, obuwie ochronne, kask i kamizelkę, wszelkiego rodzaju wkrętarki, szlifierki. Doskonale pamiętam, kiedy zadzwonił do mnie rekruter i powiedział, że no, z racji tego, że nie ma pan doświadczenia w przemyśle, to proponujemy panu akademię. Przyjeżdżam, zagwarantują mi zakwaterowanie, zagwarantują mi dojazd, dostanę tak naprawdę wiedzę, dzięki której mogę pracować w całkowicie nowej branży dla mnie. A jak dowiedziałem się, że w ogóle jeszcze dodatkowo płacą mi za to, to jest dla mnie no, mega okazja i od razu pomyślałem sobie, że muszę z niej skorzystać.